Panie wójcie, w gminie Rajcza trwa realizacja kolejnej ważnej inwestycji, istotnej zarówno dla mieszkańców i turystów. I tym razem przenosimy do się do Rycerki Górnej Kolonii.
Tak, do Rycerki Górnej Kolonii powstaje tam otwarta strefa aktywności, tak zwana O S A. To jest bardzo świeża sprawa. W tamtym tygodniu podpisałem umowę na finansowanie. Natomiast w tej chwili będziemy szukać wykonawcy. No i myślę, że no staralibyśmy się też jak najszybciej to wykonać jeszcze w tym lecie, żeby na wakacje ona powstała. Nie wiem, czy to będzie realne, ale chcielibyśmy. To też będzie służyć lokalnej miejsc-, mie-, lokalnym mieszkańcom, ale także i turystom. Prowadzą tam liczne szlaki i myślę, że odpoczynek taki fizyczny tam też będzie racjonalny, fajny i przyjemny.
W którym miejscu będzie dokładnie zrealizowany ten obiekt i przede wszystkim jak będzie docelowo wyglądał?
Obiekt będzie znajdował się poniżej szkoły, byłej szkoły podstawowej Rycerce Górnej w Kolonii. Tam mamy swoje tereny i tam będzie umiejscowiony. Dodam jeszcze, że realizowany to będzie przez, też przez Radę Sołecką, bo oni przeznaczyli pieniądze z Funduszu Sołeckiego na ten cel. Natomiast O S A, no jest to taki plac zabaw i dla dzieci, dla młodzieży i dla, i dorosłych. Będzie można tam e, aktywnie spędzić czas, e, korzystając z urządzeń siłowni, e, a także część urządzeń będzie przeznaczone dla dzieci, także wszyscy będą mieli co robić.
Mhm.